Właśnie mam niedzielę i zacząłem właśnie czytać książkę, bo ludzie mówią, niektórzy, że jestem alfabetą. I zacząłem... Nie, no, życa. <laughs> zacząłem pół tej książki czytać i ogółem chciałem powiedzieć, że ta książka, po prostu jak ja przeczytam... To po prostu jak ktoś do mnie napisze, to po prostu będę mógł wysłać do, do jakiejś, yy, dla jakiejś osoby, która będzie chciała tą książkę ogółem przeczytać, i po prostu ja podpiszę się. Major Suchodolski i po prostu będziemy losowali, jak ktoś będzie miał ochotę tą książkę przeczytać, i po prostu z krzyżkiem podpiszemy się i będzie to wysłane dla tej osoby. Może będzie któraś osoba zainteresowana. Bo jest, przeczytałem, y, przeczytałem y, ogółem pół książki i po prostu y, są różne sensacje jak po prostu y, ta książka jest mężczyzna i kobieta jak ogółem to wszystko to się to prawy, dzieje. Te sprawy, wiecie o co chodzi. I Was gorąco ja serdecznie pozdrawiam i miłego urkędnika.